Zapal ktoś. Bartoldzik?
Jesteśmy w Jose i właśnie się włamaliśmy po to, żeby ukraść odpowiedzi do matury.
Proszę Hejny, może ty coś powiesz?
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, wiesz?
Wszyscy zdamy maturę!
Serio.
Hejny, wszyscy!
Nie, to nie jest, to nie jest dobry pomysł, poważnie.
Dobra, nie cykaj, dzitkę.
Dostaniesz się na studia.
Cześć Justyna. Po prostu przed, przedstaw się.
Trochę się stresuję. Cześć, jestem Justyna, ale musimy iść.
Justyna, dostaniesz się na studia!
Ale przecież no, jak nas złapią?
No.
To będzie przypał.
Ej, ja naprawdę mówię wam, bo to nie jest.
Chłopaczki.
Peace, yo.
Eldoka, siema.
Matury są nasze, yo.
Cześć panowie. To zgarniemy dzisiaj maturki?
No siema. Nie. <laughs> Nie zgarniemy.
Dlaczego? Fiszu.
No zgarniemy, patrz jak...
Fiszu, przecież wiadomo, że zgarniemy.
No wiadomo, no ale Karol jak się stresuje, to nie wiem, czy zgarniemy.
Karol, cykasz się?
Karol! Spokojnie. Troszkę tak, no.
Nie no weź, nie, nie świruj jarząbka, ty.
Przepraszam.
Nie no, przecież zdobędziemy te maturki, spokojnie.
Bo chciał zaistnieć. Dobra, no to relacja do życia.
Nie, Zuza.
To wszyscy chcą zaistnieć.
Ale
Co tam, Tysiu?
Nie no, patrzę, bo tam się świeci.
Trochę się stresuję, nie? Ale... Ale nie daję tego.
Ej, wszyscy!
Dobra, dobra. Dobra, ej, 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 dobra.
Ej, słuchajcie mnie! Cicho! Jesteśmy tutaj. Chodzimy po tych schodach do lewego skrzydła. Odpowiedzi są w pokoju nauczycielskim, ale grunt to dyskrecja, tak? Tak. Rozumiecie mnie?
Tak.
Dobra, lecimy.
To jest...
Ja tu czekam! Kto tam?
Wy też to słyszeliście? Co?
Co jest?
No właśnie.
O Jezu,
Macie? Macie te?
Znaczy, mamy, mamy, wszystko jest. Wychodźmy stąd szybko. No, wychodzimy.
Szybko, no.
Pawełek, masz maturki? No, pokaż, pokaż, pokaż.
Będziesz na policji.
Spoko, cenzurę ci zrobimy.
Dobra, szybko.
Dobra, dobra, to spadamy.
To będzie miał sto procent matmy?
Światło zgaście.
Kto będzie miał sto procent z
Zgaś światełko.
Mówię wam, że to, to nie jest
O co chodzi? Ej,
No, daj!
Ej, nie, nie.
Otwórz to!
Nie.
Zamknięte.
Idziemy dalej.
Dobra, chodźcie drugim wejściem.
Spokojnie, ej, spokojnie. Jezu, nie.
To jest jakieś pomylone. Kto zamknął Nikogo nie ma oprócz nas.
Tu, tu, tu. Tu
Zamknięte?
Czemu jest zamknięte?
A może
Emma, gdzie jest to? Gdzie jest Emma?
Ej, gdzie, gdzie jest Emma?
Emma!
Nie ma Emmy?
Czekaj, czekaj, gdzie jest Emma?
Emma.
Emma, to się tak skończy. No. Emma?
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 Ems. Emma, co jest? Emma.
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Ej!
Emma? Emma! Emma!
Gdzie jest Emma? Ex! Ej, no.
Ej, no weź, to nie jest śmieszne!
Emma!
Emma!
Boże, Emma!
Jezu, musimy wychodzić, a nie teraz się w chowanego bawić, serio!
Emma!
Emma, wyjdź!
Emma!
Gdzie jesteś?
Emma!
Nie ma jej!
Emma, gdzie jesteś?
Ej, bez jaj!
Nie mówcie, że nie ma Emmy!
Nie ma jej! Ej, gdzie?
Ej, gdzie jest Emma?
Stop, ale ona tu była.
Emma! Jesteśmy już od godziny w szkole. Zgubiliśmy Emmę, jedną z naszych koleżanek. Nie wiem, wysłaliśmy Tyśka, Justynę, Karola, Fisza po, do biblioteki, żeby poszukali, ale nie wracają już pół godziny.
Może pójdziemy tam po nich. No bo to jest bez sensu, że tak siedzimy i czekamy.
Musimy ich znaleźć. Nie, mówiłam wam, że to jest bez sensu teraz takie jaja.
Przestań!
Boże święty, no nie. No idźmy tam.
Dobra, chodźcie. Masz już zasięg?
Nadal nic.
Emma?
Emma! Emma, stój!
Emma! Emma!
Ej no, ej, weź!
Emma! Emma, poczekaj!
Jezu. Nie.
Kurtka.
Weź, poszła na górę, chodź.
Ej, gdzie ona mogła?
Emma?
Czekaj, ej.
Emma!
Czekaj, czekaj!
A biblioteka?
Jest tam?
Sprawdź, sprawdź, czy jest na górze.
A może w bibliotece?
No.
Chodź, chodź na dół. Nie, nie rozdzielajmy się.
Otwarte.
Ej, nie wiem, a to to
Emma?
Emma!
Emma, ej.
Ems?
Dobra, chodźmy, nikogo tu nie ma, no.
Ej, zaczynam się bać, wiecie?
Czekaj.
Emma!
Emma.
Dobra, tam, tam już nie wchodzę, sorry.
Gdzie ona poleciała?
Emma, dobra, czekaj.
Możemy iść?
Co się dzieje?
Błagam, bo naprawdę ja już się zaczynam bać.
Dobra, starać się, wychodzimy.
Spokojnie, ej, znajdziemy ją.
Nie, to nie jest zabawne, ludzie. To...
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Może spróbujmy oknem jakoś wyjść, serio.
Emma!
Ej, a Zuza wyszła?
Zuza?
Zuza!
No Zuza, no.
Gdzie jest Zuza? Co jest? Ej.
Nie.
Ej, ale przecież
Ej.
Co się tutaj dzieje?
nic nie słyszeliśmy.
Nie.
Ej.
Nie wierzę.
Dobra, ej.
Dobra, nie, spadamy, ej, nie, nie, naprawdę, chodźcie.
Dobra, nie.
A! O Jezu!
Co jest?
O stary.
Hej.
Co ty było?
To nie jest Zuza?
Coś tam. Ej.
Zuza? Emma?
Zuza? To nie jest śmieszne.
Nie.
Zuza? Zuza? Emma? Dobra, chodźcie tam.
Coś tu jest? Światło się świeci.
Justyna? Justyna! Hej! Justyna? Justyna! Jesteśmy w łazience na pierwszym piętrze. Znaleźliśmy tutaj Justynę. Nie ma z nią chłopaków, nie wiemy, co się z nimi stało, a Justyna... Coś jest z nią nie tak.
Nic, w ogóle, zero.
Nie chce się do nas odezwać. Jesteśmy strasznie padnięci. I nie wiemy właściwie, co się tutaj dzieje. Pierwsza, która zniknęła z naszych oczu, to Emma.
Ale ona nagle zniknęła i potem nagle coś się stało.
Coś, coś z nią jest nie tak po prostu. No, boimy się, chcemy zaczekać do rana. Może wtedy się coś wyjaśni, otworzą szkołę i będziemy mogli stąd wyjść.
Ola, Ola, nikogo nie ma.
No ale...
Wszyscy zniknęli. Ola, chodź, chodź, chodź. Musimy stąd walać.
Przecież tego klucza tu nie było.
Klucza?
Czy, czy ja jestem jakaś... Nie robię tak, proszę cię, wyjdźmy stąd, proszę cię.
Ola? Ola? Ola?
Co jest, kurwa? Co się dzieje?